W środę osiemnastego listopada w pierwszym L O w Kozienicach odbędzie się akcja rejestracji potencjalnych dawców szpiku kostnego. Jest ona organizowana wspólnie z Fundacją D K M S.
D K M S Polska jest to fundacja, która zbiera właśnie osoby chętne oddać szpik kostny dla osób chorych na raka krwi. W Polsce działa od dwa tysiące dziewiątego roku i od tej pory już ponad dwa tysiące osób zostało dawcami szpiku kostnego dla osób chorych w Polsce i za granicą.
Akcja w pierwszym L O odbędzie się dzięki zaangażowaniu wolontariuszy działających w tej placówce w klubie Szansa. Pomysłodawczynią całego przedsięwzięcia jest Patrycja Gębala.
Aby się zarejestrować, trzeba być w przedziale od osiemnastu do pięćdziesięciu pięciu lat, zdrowym i nie mieć żadnej choroby zakaźnej, chorób układu immunologicznego, również nie może być chorób serca, nowotworów w rodzinie i okres po prostu taki dwa miesiące, żeby być nie chorować ani nie przyjmować żadnych antybiotyków.
Jak przekonują organizatorzy, cała procedura jest bardzo prosta i szybka.
Cała rejestracja polega bezboleśnie. Wystarczy wypełnić taki formularz i pobrać wymaz z zewnętrznej strony policzka przez dwa policzki, to jest sześćdziesiąt sekund i tylko tyle. Po wypełnieniu formularza i pobraniu wymazu wysyłamy wszystkie materiały do fundacji D K M S i przez około trzy miesiące są badane. Jak znajdziemy wtedy bliźniaka, dostajemy kartę i czekamy po prostu na telefon z fundacji.
Pamiętajmy też, że decydując się na rejestrację jako potencjalny dawca szpiku, musimy być świadomi swojej decyzji.
Rejestrując się, dajemy osobie chorej nadzieję na całkowite wyzdrowienie, a gdy po prostu się wycofamy, tą nadzieję odbieramy i skazujemy tak naprawdę człowieka na śmierć, więc musimy być świadomi tego w stu procentach.
Osoby, które chciałyby wesprzeć akcję i zarejestrować się jako potencjalni dawcy szpiku, powinny zgłosić się w środę osiemnastego listopada do pierwszego L O przy ulicy Warszawskiej do sali numer osiem na parterze budynku w godzinach między dziewiątą a trzynastą.
Korzystając z okazji, wolontariusze z naszego liceum chcieliby podziękować za pomoc w organizacji tej akcji, za jej przeprowadzenie, szczególnie dyrekcji naszego liceum oraz parafii Świętego Krzyża w Kozienicach. Dziękujemy bardzo.